Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Pozdrawiam ze słonecznego Krakowa. Niedziela dwudziestego ósmego kwietnia. Przepiękna niedziela i właśnie dziś wyłączyłem kocioł gazowy, czyli zamykamy sezon grzewczy. No mamy już prawie maj, ale już się przyzwyczaiłem od kilku lat, że piec praktycznie chodzi do maja. Tak więc zaraz sprawdzimy, ile poszło gazu w tym sezonie grzewczym. Aż z ciekawości popatrzyłem sobie na filmik, kiedy uruchamiałem sezon grzewczy. No i miałem wtedy tysiąc osiemset trzydzieści trzy, praktycznie cztery metry. Przypominam, że dom sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych, styropian dycha. Fundamenty niestety nieocieplone. I u góry tam ściana, ona się chyba nazywa kolankowa, też nieocieplona. No niestety kilka błędów jest w tym domu. Temperatura nastawiona przez cały sezon grzewczy około dwudziestu i pół stopnia. No to popatrzmy na obecny stan licznika. trzy tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć metrów. No to chwila prawdy. trzy tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć metrów minus tysiąc osiemset trzydzieści osiem równa się tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt jeden metrów. Obliczyłem, że kocioł szedł przez dwieście dwa dni, czyli podzielone na dwieście dwa dni. Średnia dzienna sześć przecinek prawie dziewięć metrów. Dzięki, trzymajcie się.